I wyciągnięty. John Deere wyciągnięty. Agregat opuszczony. Liny nie ma co jeszcze nawet chować, bo nie wiadomo, czy siądzie. Misja albo nie misja, ale szybki wyjazd mieliśmy. Ole, bym się tu wrąbał, ponieważ jelonek talerzował. No i w torfie zapadł. Wygląda, jakby się zakopał jeszcze. Widzę, panu Zbyszkowi się spodobało. <laughs> Przyjechaliśmy wyciągnąć jelonka, zrobimy pole. <laughs> No tutaj całą przednią osią wpadł. Ale sami jest mokro. Ładny żółty, podobają mi się żółte felgi. No troszeczkę tutaj wieje na tym polu. Tam widać mewy już latają. Ach, my już wróciliśmy. Wszystko poszło sprawnie, ale wieje. Podobało się? Pamiętaj. O Jezu, no chyba nie zrobię zakończenia. Zostaw lajka i komentarz. Trzymajcie się.